Witajcie w kolejnym kanale. Dzisiaj słuchajcie, będziemy grać sobie w mapkę horror pod tytułem Zanim strach, czy strach przed nim. Dokładnie, no i słuchajcie, to jest mapa autorstwa ee, Kwilix, dokładnie. No i słuchajcie, e, to jest e, mapa, która widziałem, że słuchajcie, miała dużo diaksów, e, więc była fajna, więc słuchajcie, zdecydowałem się ją nagrać. E, no więc zobaczymy. Fabuła znajduje się w książce pod tą tabliczką, czyli pewnie to. O kurczę. Nie chciałem tak zrobić. Sorry. A czekajcie, e, fabuła mapy. Nazywasz się Phil. W kwietniu postanawiasz spędzić noc w lesie Greenwar z kilkoma innymi ludźmi. Niestety tej nocy w lesie stało się coś okropnego. Ciekawe co? Zobaczymy. No mam nadzieję, że słuchajcie, nie coś tragicznego, bo będzie lipa. Mm, dokładnie. To to jest autor. Autor tej mapy Strach przed nim jestem ja, czyli Kwil... Kwilix, dokładnie. Zachęcam do grania innych moich map. Zobaczymy. Słuchajcie, czy ta mapa będzie fajna. No, na pewno będzie. Zawsze te mapy są, słuchajcie, fajne. Dobra, muzyka Minecrafta włączona, dźwięki włączone, render distance minimum jedenaście. Partikle włączone. Okej. Yy, tylko nie jestem pewien tego dźwięku. No właśnie, muzyka włączona, no właśnie. To jest na zasadzie właśnie typowy ja, który o wszystkim zapomina. Mm, to chyba wszystko. Nie? Tak, na pewno wszystko. Dobra, lecimy. Start. Zobaczymy, czy mapa będzie super. Znaczy, <laughs> może będzie bardzo straszna. Zobaczymy. Mam dosyć, nie chcę być dłużej słaby. Widzę go, to idealna okazja, aby wrócić. Nie będzie się spodziewał. Zobaczymy, czy się nie będzie spodziewać. Znaczy, ja nie wiem, czy w ogóle o kogo mowa, no wiecie. Strach przed nim. Mhm. Okej. Okay. Oto, peł oto pełnia klimatu lasu Greenwar. Jestem już blisko miejsca zbiórki do nocowania. Idę dalej. Mhm, dobra. Y, to pewnie tędy, nie? No to standard. Ha, ha, ha. Co, słuchajcie, może pójść tej nocy źle? Hmm, chyba nic. Dobra, ja tam pobiegnę, wiecie. Czy, czy, czy to krew? No nie, wiesz, e, ptak. Ech, mhm, dobra, nie, no dobra, to oczywiście ketchup. Z, z, y, może to krew jakiegoś zwierzęcia? Tak, z pewnością.
Mhm. O Matko Bosko! Dlaczego się ziomek powiesiłeś? Dobra, nie no, nie, nie chciałby pewnie, wiecie, czego zrobić. E, Z tej strony leśniczy lasu Gringor. Chcę ostrzec osoby nocujące tu, że w lesie widziałem y, nożownika? Nie chcę was mieć na sumieniu, y, więc proszę zawracajcie do domów. Możecie także udać się do mojego domu, aby przenocować ze mną. Sam karnisz. Hmm. Czekajcie. Ej, czy to jest ten leśniczy? O, zablokował to. Właśnie tak się powinno robić. Eee, nie, no dobra, słuchajcie, e, idziemy na wycieczkę. Kto idzie ze mną na wycieczkę? Nikt by się nie dojść. Dobra, trudno. Nie no, słuchajcie, coś się pewnie stanie. Pewnie nas ktoś zaatakuje. Co za przypadek pewnie będzie. Się nie ma tak daleko do naszego chyba domu. No, mam taką nadzieję, no. Jakby, no wiecie, no nie powinno to być... Co? Że... Słuchajcie, ja chyba nie miałem zawrócić, nie? No Boże święty, to jestem typowy jaczka, cię zawrócę tam i... Yy, bo tam coś miałem zrobić, ale, ale Kuba to, to wiecie, mądry jestem bardzo. Czekajcie, no. Bo ja tak średnio wiem, o co chodzi. Wiecie, tak średnio wiem, o co chodzi teraz, bo... Jakby... Ha. Czekajcie, bo tu na pewno jest... Wiecie, tu jest na pewno przejście, znam takie mapy. Czekajcie. Wiecie co, tak nie wiem, gdzie tu mam iść. To jest najgorsza rzecz. Czekajcie, może tutaj gdzieś coś... Kliknij tutaj, aby kontynuować. Boże święty, no właśnie. Orzesz ty. Muszę stąd uciekać, wracać. Drzewo się zawaliło! No nie, no wiesz. E, <laughs> Głupi drwal. Przenocuję w domu tego sama, lepiej tam niż koło szubienicy. Pewnie nożownik powiesił sama. Zamknę dom na klucz, żeby i mnie nie zaciukał. Bardzo dobry pomysł.
Chciałbym... Poszedł tam igiem, bo ja nie chcę umrzeć. Będzie lipa. Uch, uch, wszystko będzie dobrze. A już zwiedzę chyba tą chatę. O, właśnie. Dom sama kariera leśni... Kariena. Nareszcie w domu sama. Już czuję się trochę lepiej. Najpierw znajdę klucz do drzwi, żeby je zamknąć, a potem zadzwonię na policję. Phil szuka klucza, a to musi znaleźć notatkę. Okej. Love die. Super. No wiecie, no gdzie leśniczy mógł zostawić głupią notatkę, no. Albo bardziej klucz. Aż słuchajcie, nie wiem. Dobra, yy, mamy notatkę. Mamy notatkę. Okej, widziałem kogoś. Widziałem kogoś. Jakiegoś typa z nożem w ręku. Dziś w nocy odbędzie się nocowanie w tym lesie. Muszę iść do punktu zbiórki, by ich ostrzec lub, zostan- lub zostawić notatkę. Nikt nie może zginąć. Ja mam toporek, więc raczej sobie poradzę. No widać, jak się właśnie, chłopie, poradziłeś. Tak sobie poradziłeś, że cię zaciukał. E, dokładnie. E, kliknij tutaj, aby kontynuować. To jest taki druk, że słuchajcie, więc nie widzę. Okej. Toporek jednak nie uratował sama przed śmiercią. No właśnie, no. E, to w koronie drzewa jest kilof i jakieś drzewo zapewne... I jakieś drewno. Zapewne nożownik wykorzystał je do budowy szubienicy. E, szubienicy. Och! E, to ten nożownik. Wezmę toporek sama i zejdę na dół, by go zatrzymać. Jezu, chodź, słuchajcie, co? Muszę go zabić. Nożownika bijemy. Giń! Patrzcie, jaki nożownik. Taki nożownik, że wiecie, że ja zaraz zginę. Chłop ma jeszcze to jabłko złote. Tylko trochę tak średnio cię mogę zabić. Bo chłop wszedł do domu. Niestety. Yy, a czekajcie, skąd ja mam to w ogóle ten toporek? Bo tak nie ogarniam trochę. Co, zabijemy go. Ostatnia kreska mu zostanie teraz. Kurde. Giń! Giń! Nie możesz mnie zabić, nie zabijesz mnie, nie. Nie, ja się nie dam. Nie dam się, bo półtora serca, słuchajcie. Nie!
Dobra, zabiłem go. Uff. Chyba się udało go zabić. Ech, nie wiem jak, ale zadzwonię na policję, by zgłosić te wydarzenia. Mam dosyć tego chorego miejsca. Łączenie. Nie możesz wykonać połączeń. Skontaktuj się z twoim operatorem. Ach, super. Po prostu super. E, jak mam się skontaktować z operatorem, skoro nie ma zasięgu? Widzę, że sam ma tu komputer. Skorzystajmy pe- e, sk- korzystający pewnie z hotspota. Co? Wejdę e, na nim, na stronę internetową i tam się skontaktuję. Z operatorem, czy... Wiecie co, ja, ja bym już chyba chętniej zadzwonił z niego na policję, bo na pewno się da. E, Okej. Łączenie. Lenovo Voga dziewięć B. System Windows dziesięć. Zapraszamy. Co jest? Wybiorę przeglądarkę. Super. Hotspot. Microsoft Edge. Gmail. Eksplorator plik. No to to raczej nie. Google Chrome. Wiecie co, ja bardziej Google bym ufał. Ej, no jak to Google Chrome. Serio, muszę Edge'a. Boże, szkoda. Mój operator ma dość skromną stronę. Jest to zakładka kontakt albo pomoc. Serio? Kontakt mailem. Wejdę z, wyjdę z przeglądarki, zaloguję się do J, do Gmaila, super. No dawaj, zaloguj się do Gmaila, super. E-mail i hasło. Wyrzuć szary beton w, w jeden soczek ekwipunku, aby wpisać hasło. Wyrzuć? Co? Aha, Boże, dobra. Zablokowane slo. Aha, dobra. Gotowe, teraz Enter. Jak to nieprawidłowe hasło? Fajnie. Ja yy, nie sądzę, żebym się pomylił. Znaczy, no wiesz, no to jego, wiecie, no to jego komputer tak jakby. Yy, co jest? Komputer zgasł. A przedtem wszystko zaczęło się czerwienić. Aha, ja jak teraz skontaktuję się z policją i zarządem nocowania? Coś, skoro nie ma nożownika, to mogę iść do punktu zbiórki, ach.
Strach. Ej, nie, nie, no chyba, chyba, chyba coś cię boli. Strach, strach, strach. Giń. Ała. Strach. Zasnąłem na stojąco. Tak się, znaczy da się, wiem, że się da na stojąco zasypiać, ale ja to nie umiem. Zas, yy, zapewne minęło kilka godzin, możliwe, że jest północ. Pora już wyjść i iść do punktu zbiórki. No, wow. Dobra. Za drzewem jest bazalt! Nie przejdę! Jak? Okno wybij. Co do... Co tu się dzieje? Możliwe, że nadal śnię, yy, bądź też to mało śmieszne. Atra... Atr... Yy, to mało śmieszna atrakcja zarządu nocowania. Jestem tu uwięziony! Tu musi być jakiś walnięty sen. Uderzył głową o ścianę, aby się obudzić. Już chyba się oszczypnij. Ała! Aha, super. Eee, łeb mnie boli, rozwaliłem szybę i nadal jestem uwięziony. <laughs> Już by tą szybę wybił. Co teraz, kurde, mam zrobić? Ach, nareszcie to czas, aby się tu ujawnić. Czym ty to jesteś? Czemu mam ci to mówić? Jesteś nożownikiem. Jeszcze jak. A czekajcie. Eee, czyż bardziej e, nie dążysz, gdy mnie nie znasz? Co jest? Mam siekierę. Nie za... Nie, nie rozwalisz mnie. Co to za chmura czy inne diabelstwo? Debilstwo. To właśnie ja. Chyba nie myślałeś, że leśniczego zabił zwyczajny nożownik. Serio? Żywię się strachem. On daje mi ogromną siłę. Mogę tworzyć, <laughs> zmieniać postać e, tego. Czekajcie. E, mogę zmieniać postać, obracać rzeczywistość, ale do tego potrzeba ogromnego strachu. Ostatnimi czasy nie, nie miałem ofiar. W dwudziestym pierwszym wieku praktycznie nie mam racji bytu. Ludzie się nie bali. Byłem śmiertelnie słaby. Tej nocy postanowiłem odwrócić los i znaleźć ofiarę. Czym jesteś? Strachem.
Zdobyłem od y, ciebie tyle strachu, że mogę nawet przemawiać. Ale to nie jest pełnia mych możliwości. Rozumiem, że mój strach daje ci coraz więcej siły? Dokładnie. Wybrałem ciebie, ponieważ byłeś w idealnej sytuacji. Oprócz tego jestem niejako zado- zadomowiony w Greenwood. sześćset lat temu działałem jako wiedźma w tym lesie. Serio? Rozumiem, ale... W zasadzie ile lektur? To jest lektura. Um, rozumiem, ale nie dam ci więcej sił. Wieję przez okno. Las, yy, przez okno. Strach jest tuż za mną, ale dotarłem na teren wycinki lasu. Może tutaj go zgubię. Mapa. Teraz będziesz miał dobiec do końca terenu wycinkowemu końcu zaznaczonym blokiem czerwonym wełną. Musisz to zrobić omijając przeszkody oraz uważać, aby strach nie złapał cię. Mm. Jeżeli cię złapie, etap zacznie się od początku. W pierwszym slocie będzie barwnik, wyrzucę, wyrzucając go na... Na chwilę będziesz mógł wyżej skakać. Aha. Kliknij poniższą wiadomość raz, aby zacząć bieg. Pojawi się komunikat o biegu. Strach zacznie cię gonić. Powodzenia. Okej. No to wszystko już wiemy. Okej. Coś by tu... Coś widzę. Dobra. A, czyli będziemy mogli, widzę, że wyżej skakać. To wiecie co, ja sobie to już wezmę tu do tego. Żebym ja... Yy, więc no żyję. Żyję, bo żyję. Biegnij, Kuba, biegnij, biegnij. Nie, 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 dobra, nara. Toporek, aha, dobra. Yy, no i co? Huch, nabiegałem się za wszystkie, za wszystkie czasy. Dobrze, że był ten teren wycinki lasu. No też wiem, że było dobrze, bo byś e, już jeszcze bardziej się poubijał. Ech, rozpadało się. Pójdę zapewne do kopalni, nie? Bo jeszcze jak. Wygląda na to, że spędzę noc w jaskini. O Boże święty! W, y... Gdzie? Wygląda na to, że... Y, spędzę... Wow, jaskina jest już zajęta! No co za przypadek! Aha, muszę go zabić, widzicie. I pewnie zginę, nie? Jak zawsze. No ile ten niedźwiedź ma życia? W realnym życiu jakbym go ciachnął raz tą siekierką, to już by nie żył. A tutaj jak widzicie, to y, niedźwiedź jest prosem. Jak, co jak on ma? Co to jest chyba grizzly?
Czy jeszcze raz mnie walnie ten niedźwiedź i po mnie. Żyje, dobra. O, uleczył mnie fajnie. Teraz mogę już się umościć w jaskini. Oczywiście na sam koniec, bo wiecie, na samym końcu zawsze jest yy, spoczko. Mm, a nareszcie bezpiecznie. Teraz się prześpię i rano wyruszę do domu. Bardzo mi już brakuje Karen. Chciałbym ją przytulić. No ale wiecie co? Tak, no właśnie. No to nie zamknięte. I ty chciałeś mi uciec? Też wiecie, to ja też się zastanawiam, jakim cudem ja chciałem uciec. Już się ciebie nie boję. Przeciwstawię się. Chcesz więcej? Chcesz więcej? Nie! Mogę sprawić, że jaskinia będzie piekłem, a ja będę niż... niezniszczalnym golemem. Mhm. Ale to nie miałoby sensu, bo ty się już nie boisz. Skoro nie wydobędę energii ze strachu, to zdobędę z twoich wrzasków. Serio? On ma znowu znaczki Windowsa przez przypadek. Skoro nie wydobędę energii ze strachu, to wydobędę z twoich wrzasków podczas umierania. Wy, wy, wyobraź sobie śmierć w męczarniach. Powolne prze, przestawienie pracy komórek już tylko ból. Nie, nie rób tego, strach nie będzie już wspa- wspomnieniem. Pchil, to koniec. Nie rób tego. Eee... Pchil, to koniec. Aaaa! Nadchodzi czas na cały świat. Ej, to koniec mapy. No słuchajcie, no horrorem w sumie tej mapy bym tak szczerze to nie nazwał. E, tak bardziej to słuchajcie taka mapa adventure, bo było więcej e, walki niż wiecie. To zmarł Phil Collins tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Eee, bardzo dziękuję za przejście mojej mapy. Jeśli Ci się spodobało, możesz zostawić diament pod nią na minecraft mapy kropka p l. Możesz komentować, oceniać i porozmawiać i porozmyślać. Do zobaczenia w kolejnych mapach. Ej, no słuchajcie, no powiem wam, bardzo dobra mapa. No ale tak szczerze to ja wam powiem, no nie była taka straszna w sumie jak na mapę horror, ale no wiecie. Yy, no zawsze jak taka mapa to spoko.
No słuchajcie, no nie była jakoś długa, mm, tylko taka powiem wam krótko trochę, ale no jak może być. Mm, więc słuchajcie, moja ocena to takie siedem na dziesięć znowu, bo no powiem, nie, nie była za fajna, y, straszna, o to chodzi, ale tak szczerze to słuchajcie, te y, ogólnie taka ocena to naprawdę no myślę, że jak na taką mapę to nawet bardzo dobra. Bo w sumie, słuchajcie, ona powinna trochę dłuższa taka być, to ten twórca pisał, że na około piętnaście minut, ale to no wiecie, no ni- nic nie, nie trwa wiecznie, bym chciał, żeby ta mapa trwała z pół godziny, nie? Na przykład, więc mam nadzieję, że autora mapy będą dłuższe. Mm, Więcej dłuższych map i straszniejszych map horror. Dobra, nie. Słuchajcie, jutro będzie kolejny film z mapy horror. E, jeszcze wczoraj nie było filmu, bo nie miałem trochę za bardzo czasu. Więc e, po prostu jutro, słuchajcie, nagramy sobie kolejną mapę horror. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie, subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie, żeby nie ominęły was inne filmy, które pojawią się już właśnie jutro. E, No i słuchajcie, e, jeszcze komentujcie. Link do mapy znajduje się w opisie. No i w sumie to tyle. E, No, to jeżeli się spodobało, łapa w górę. No i słuchajcie, do zobaczenia już jutro. Cześć!